Dzień dobry, mam trzęsiawkę ręki, a Adam ma nieułożone włosy. Jedziemy do warsztatu samochodowego. Zabieram Was dzisiaj ze sobą, kręcimy vloga. Koniecznie zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał. I co? Lecimy z tym dniem. Mieliśmy jechać do warsztatu we Wrocławiu, a okazało się, że warsztat jest w Długołęce. To niby nie jest daleko od Wrocławia, ale mimo wszystko. Jak może wiecie albo nie, mieliśmy małą e, nieprzyjemną sytuację. Obrysowano nam na parkingu samochód i teraz po prostu jedziemy na taką kontrolę do warsztatu, co trzeba w nim naprawić i w ogóle. No i będą nam... No ale oględziny to tak brzydko brzmi. I będą nam go naprawiać. Nie będę tak robić ręką, bo mnie to denerwuje, jak potem oglądam i tak macham rękoma. No, także jedziemy do warsztatu, a potem jedziemy na jakieś zakupy. I Izuś jedzie do swojej ukochanej panci na zakupy spożywcze dla siebie. E, znaleźliśmy sklep we Wrocławiu, sklep zoologiczny u przemiłej pani, do której przyjeżdża się ze zwierzątkami. I jedziemy z Izusiem, to jest takie słodkie, jak on wchodzi, jest taki dumny. Zobaczycie zresztą wszystko na filmie. I co? Dzisiaj też film? No, nie gadam już, widzimy się potem. Zobaczcie, jaki to jest turysta, ale mamy brudną szybę. Turysta był w sklepie u swojej ukochanej panci, pokazał, jak się piątkę daje i teraz wraca do domu jeść pyszności. Izuś uwielbia patrzeć na drogę. <laughs> Jedziemy teraz do domu, zostawimy Izusia. Jestem głodna jak nie wiem, ale nie ma chyba nic na obiad, więc pojedziemy do jakiejś Biedry na mini zakupy i będą serio mini, bo zależy mi na tym, abyśmy nie zabierali jedzenia za dużo stąd do nowego mieszkania, więc kupimy serio tylko rzeczy na ten tydzień, bo w kolejny weekend się przeprowadzamy. I co? I pojedziemy jeszcze do Action, ponieważ muszę kupić koperty i pudełka do wysyłek mm, paczek z Vinted, bo coraz więcej paczek się sprzedaje, bardzo mnie to cieszy. No, bo rzeczy są mega tanie i po prostu chcę się ich wyzbyć, więc kupujcie. Nazywam się na Vinted tak samo jak wszędzie, czyli Live with Karo.
Wróciliśmy na chwilę do domu, odstawiamy Izusia. Ja opisałam film, który pojawia się jak zawsze o siedemnastej. Bierzemy paczki na Vinted, znaczy z Vinted. Jedziemy kupić koperty, powysyłamy od razu paczuchy i no, potem zrobimy jeszcze jakieś zakupy spożywcze i wracamy do domku, będziemy dalej coś tworzyć. Paczki na Vinted nadane. E, zostały mi jeszcze w domu dwie, ale co z nimi było nie tak? Nie, jedna mi została, moja suknia e, studniówkowa, ale na nią muszę kupić większe pudełko, bo ona jest naprawdę duża. Więc jedziemy teraz do Action e, i kupimy koperty, bo mam nadzieję, że jeszcze rzeczy będą się sprzedawać przez tydzień minimum. E, I kupimy pudełko na tę dużą suknię i w ogóle zobaczymy, co jest ciekawego w Action. A potem jedziemy na jakieś mini zakupy spożywcze do Biedry. Ten vlog będzie się nazywał samochodowy vlog, bo w nim się nie dzieje nic innego oprócz tego, że jeździmy samochodem. Ale tak, byliśmy w Action, kupiliśmy... A, już mam naprawiony bagażnik, więc wam nie pokażę, co tam leży, bo nic tam nie leży. Dzisiaj panowie w serwisie naprawili nam bagażnik, z powrotem się otwiera. E, kupiliśmy koperty, dużo kopert, więc na Vinted można zamawiać. Pudełek niestety nie było, więc pani z Action nam oddała jedno, taki wiecie, karton, żebyśmy mogli zapakować to, co chcemy. E, I kupiliśmy jeszcze Izusiowi nowe zabawki, dwie. Tak. I to były nasze szalone zakupy. A teraz jedziemy na jakieś zakupy spożywcze i może na coś do jedzenia? Albo po coś do jedzenia? Jeszcze nie wiem. Przyjechaliśmy pod Biedronkę, ale pozwolicie, że nie będę już wam Biedronki pokazywać, bo to wciąż ta sama Biedronka. My jeździmy w kółko do jednej i tej samej, więc po prostu zrobimy w niej zakupy i jeśli uda mi się coś fajnego kupić, to po prostu dam wam znać. Pijcie wodę. Woda jest zdrowa. Ciekawe, czy w Biedrze będzie jakaś nasza woda. Zobaczymy. Wleciały magnumy, te malinowe. To są złoto. To jest złoto, pycha. Okej, wybaczcie za ten dziwny kadr, ale ładuje mi się telefon. Zdecydowaliśmy, że nie jedziemy nigdzie na jedzenie, tylko zjemy lasagne z Biedronki w domu. Postanowiliśmy zaoszczędzić. Wydaliśmy dość mało jak na nas na zakupy, dlatego stwierdziliśmy, że nie warto tego zniszczyć i wydać teraz na jedzenie na mieście, dlatego zjemy lasagne. Lasagna z Biedronki jest pycha. Mega Wam polecam. Okej, na kolację zrobiłam sobie dwie kromeczki chałki. Nie widać, że to jest chałka. Z samym masełkiem.
Piję do tego herbatkę i tak mi mija wieczór. Ogólnie jest to chyba najnudniejszy vlog, jaki powstał na moim kanale. Generalnie w dniu dzisiejszym nie działo się nic, a tak naprawdę działo się mega wiele, ponieważ przeprowadzka do nowego mieszkania wiąże się serio z wieloma... Co ja mam na tej głowie? Przeprowadzka w nowe miejsce ogólnie wiąże się z wieloma formalnościami, załatwianiami wszystkiego, kupowaniem masy rzeczy, chociażby musimy kupić zabezpieczenie na balkon dla Izusia, żeby nie wypadł z balkonu. I chcę namówić Adasia, ponieważ w mieszkaniu mamy takie duże okna, takie jakby jak balkonowe, ale bez wyjścia na balkon. Wiecie, o co chodzi? E, I chcę go namówić, żeby było siatka, żeby była i na balkonie, i za jednym z tych balkonowych okien. Także trzymajcie kciuki, aby Izuś miał dużo miejsca. Izusiowi musimy kupić jeszcze nowy drapak, ponieważ ten stary się już rozleciał. E, no i co? I dzisiaj przez pół dnia tak naprawdę e, ogarnialiśmy sprawy z samochodem, bo wszędzie dzwoniłam, żeby tylko nam jak najszybciej go naprawili i w ogóle. E, ogarnialiśmy też pewien sprzęt do nowego mieszkania i ogarnialiśmy internet, ponieważ planuję z pierwszego września ruszyć z zajęciami z Zumby ze mną w roli trenerki. Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale no wiadomo, do tego jest mi potrzebny internet, dlatego nalegałam, aby Adaś załatwił internet bardzo szybko. Zaraz pokażę Wam, mamy już spakowane trzy kartony. Dziś mieliśmy spakować czwarty, ale wyszło jak wyszło. No i co? I taki to jest gadany vlog ze mną. Nie będę tego filmu już przeciągać, bo nie ukrywam, takie logistyczne sprawy są dla mnie dość trudne do ogarnięcia i ja się zawsze stresuję, żeby wszystko wyszło na pewno po naszej myśli. E, dlatego ja tak mocno przeżywam i miliard razy wszystko analizuję, czy na pewno dobrze wszystko zaplanowaliśmy i czy wszystko się uda i w ogóle. E, także marzę tylko o tym, aby dzisiaj się umyć i spać. Dzisiejszy vlog był samochodowym vlogiem. Jeśli ktoś dotrwał do końca, to bardzo serdecznie Wam dziękuję, że byliście ze mną. Koniecznie zostawiajcie łapki w górę i subskrypcje, jeśli faktycznie tutaj ze mną jeszcze teraz jesteście. I koniecznie wyczekujcie filmu jutro, ponieważ ten film będzie kolejnym, em, kolejną skarbnicą przepisów. Będzie to znowu pięć pomysłów na coś. Zobaczycie sami jutro, na co to będą przepisy. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam dobrej nocki, innym życzę dobrego dnia, bo nie wiem, kiedy mnie oglądacie.
Widzimy się już jutro w kolejnym filmiku. Jutro mamy dwudziestego sierpnia, ale jak Wy to oglądacie, to ten film jest opublikowany dwudziestego sierpnia, czyli kolejny film jest dwudziestego pierwszego sierpnia. A jako że kolejny film jest dwudziestego pierwszego sierpnia, to oznacza, że zostało tylko dziesięć filmów w sierpniu. Dlatego bądźcie na bieżąco i widzimy się już jutro. Cześć!